Państwa serdecznie dziewiętnastego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku. Ktoś kiedyś powiedział, spory historyczne zostawmy historykom. W poprzednich wejściach wdałem się w dyskusję, nawet nie wiem, czy to dotrze do pana redaktora, ale chciałbym powiedzieć jedno. Jeżeli historia jest mało znana, niezrozumiała, to zawsze ważne są dyskusje, ale to nie może być polemika z duchami, ale polemika z faktami. O, trzeba obiektywnej oceny całości podejścia do naszej polityki. Ja to kiedyś skrytykowałem, nawet skrytykowałem politykę Jagiellonów w drugiej Rzeczypospolitej i dostałem baty za to solidnie po uszach, no bo nie wolno y, ideałów naruszać. Ale i tak samo podejście jest do idei Dmowskiego. Nie można naruszać, ale powiedzmy sobie szczerze, Roman Dmowski zrobił tyle dla Polski, że zasłużył na szacunek, a później tego szacunku nie miał. Ani za drugiej Rzeczypospolitej, ani za P R L-u, ani nawet współcześnie. Więc najpierw pokażmy, kim był Roman Dmowski, a potem zderzmy jego wizję z wizją Piłsudskiego. I zobaczycie, że to te wizje się uzupełniają, a nie wykluczają. I to będę się starał udowodnić już w przygotowanej też publikacji na ten temat. Też na ten temat. Bo nie tylko będzie ona zawierała tą tematykę. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia.